This is how legends are made.
Turniej Mikołajkowy Anno Domini 2021 uważam oficjalnie za otwarty. Dziękuję bardzo.
I'm cranking up on the throttle, victory is mine. Show you the harder the battle, harder I fight. I've come too far to quit. Step back, I'm going in. I'm cranking up on the throttle. This is how legends are made.
Turnieje mikołajowe w Krynicy Zdroju zaczynają się cieszyć taką dobrą renomą, że są znane na całą Polskę. Tu jest tylko bardzo dobra, wspaniała atmosfera.
This is how legends are made.
Jak się czujesz z tym, że zajęliście trzecie miejsce?
Bardzo się cieszę.
Strzeliłeś dużo goli?
No, 11.
This is how legends are made.
Turniej minął w fajnej atmosferze, wszyscy zadowoleni, ale czekamy jeszcze na główną atrakcję, czyli Mikołaj.
This is how legends are made.
Myślę, że wszystko udało się dopiąć. Wszyscy wyjeżdżają uśmiechnięci, zadowoleni i widzimy się z powrotem za rok.
Dziękuję.
Legends are made.
Ogrom, wspaniała gra, łzy, pot, radość, wszystko to, co w hokeju jest najpiękniejsze.
I've got the lightning inside me. Oh, just you watch. This is how legends are made.
Jako klub UKS KTH Krynica-Zdrój chcieliśmy serdecznie podziękować wszystkim uczestnikom, wszystkim, którzy byli zaangażowani w nasz turniej, a przede wszystkim rodzicom, którzy pomogli nam w wielu sprawach. Dziękujemy serdecznie.